W tym roku po raz 10. prowadzimy warsztaty Lato w Teatrze. Jest to wydarzenie, które zainicjował Instytut Teatralny imienia Zbigniewa Raszewskiego w Warszawie. Akcja jest skierowana do dzieci i młodzieży, która spędza wakacje w mieście i ma na celu oczywiście uatrakcyjnienie tego czasu letniego dla dzieciaków. My ukierunkowaliśmy te nasze warsztaty, zresztą sam projekt jest ukierunkowany na to, żeby te warsztaty miały formę artystyczną. I my też tak to robimy. Mamy w swoim projekcie taką przestrzeń, w której 6 instruktorów prowadzi warsztaty z różnych technik. Dzieci mają szansę spotkać się i z teatrem formy, i z teatrem żywoplanowym, i z elementami dziennikarstwa, i z elementami scenografii, z elementami tańca. Te wszystkie działania, które podejmujemy, będą zakończone finałowym widowiskiem. Nie bez przyczyny używam słowa widowisko, ponieważ nie jest to spektakl. Przez te 2 tygodnie pracujemy nad różnymi ćwiczeniami i właśnie to z tych ćwiczeń wokół idei naczelnej, czyli podróży kapitana Guliwera, w ogóle czym jest ta podróż, obracamy się w tym temacie podróżowania, sklecimy w efekcie widowiska. Raczej nie sklecimy, a stworzymy, to może ładniejsze słowo. Cóż ja robiłam na tych warsztatach? Na tych warsztatach prowadziłam teatr formy, czyli pracę nad dużymi brytami materiału, pracę nad uruchomieniem wyobraźni w kierunku tego, czy ten bryt materiału może być czymś innym niż tylko dużą, dużą płachtą. Powstały etiudy na wiatr, na powietrze, na wodę. Powstały też ćwiczenia z kijami, powstały też ćwiczenia z długimi linami. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Skąd pochodzi nazwa, skąd pomysł? Otóż w 1784 roku po raz pierwszy w języku polskim, właśnie w Supraślu, została wydana książka Podróże kapitana Gullivera przez kraje dalekie Jonathana Swifta. Jest to zacne, zacne wydawnictwo, ponieważ wiele następnych, a są ich setki, były po prostu wzorowane na tym. To jest przekład z francuskiego, nie wiemy dokładnie, kto go dokonał i po tym supraskim wydawnictwie zaczęła się ta kariera na ziemiach polskich tego światowego bestsellera.
Na zajęciach z panem Krzysiem wiązaliśmy Gullivera.
Na plastyce nauczyłam się, jak robić statki z papieru, czapki z papieru.
Zaczynamy w ogóle składać wszystko w jedno przedstawienie, a robiliśmy jakieś tańce liliputów, różne zabawy.
Ja jestem przedumna z dzieciaków, ponieważ wczoraj, kiedy żeśmy zaczęli to gdzieś tam pokazywać sobie nawzajem, co powstało w poszczególnych grupach, co zrobili poszczególni instruktorzy, okazało się, że materiału jest bardzo dużo, bardzo dużo, ale to też świadczy o tym, że czas spędzony na tych warsztatach nie został jakby stracony, że pracowaliśmy intensywnie. Mogliśmy tak pracować dzięki dzieciom. Dzieci się po prostu zaangażowały w te działania, młodzież się zaangażowała, byli chętni do pracy i dlatego mamy tak dużo materiału, które jutro będziemy mogli zaprezentować widowni. Mam nadzieję, że będzie pełna <laughs> i że wszyscy będą się dobrze bawić. Dochodzą takie głosy z zewnątrz od dzieci, znaczy z zewnątrz od naszych podopiecznych, że proszę pani, co my będziemy robić, kiedy te warsztaty się skończą? Albo proszę pani, a czy w przyszłym roku będą też warsztaty, bo już bym chciał się zapisać. No, takie słowa to miód na serce, bo to świadczy o tym, że stworzyliśmy taką przestrzeń, gdzie oni czuli się dobrze i chcą wrócić. I chcą wrócić do tego projektu, chcą wrócić do tych działań teatralnych. Ta nasza wspólna teatralna podróż, bo tak jak powiedziałam, obracaliśmy się w temacie podróży, podróży Gullivera, ale generalnie jest to podróż po teatrze. I niektóre dzieci po raz pierwszy zetknęły się z teatrem. No i chyba ten teatr polubiły. Te ćwiczenia, tę przestrzeń, ten zapach teatru.
Chcą do tego wrócić, bardzo nas to cieszy. Udało nam się też, ja z taką pewną, z pewnym takim może, z pewną obawą podchodziłam do tych warsztatów, bo się zastanawiałam, jak sobie dzieci poradzą społecznie, w takich relacjach społecznych po COVID-zie, po pandemii, jak to będzie. No i jest fajnie. <laughs> Jest fajnie, niepotrzebne były moje te obawy, dzieci są chętne do tego, żeby przebywać ze sobą, żeby po prostu być w grupie, spędzać ze sobą czas. Więc wydaje mi się, że ta akcja po tej pandemii, po tych covidach całych, jest taką terapią społeczną dla dzieci, gdzie oni mogą się spotkać, a spotykają się w różnych grupach wiekowych, bo mamy dzieci od 7 do 17 lat, dzieci i młodzież. Więc myślę, że to absolutnie przyniosło bardzo dobry skutek.